Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a jeśli odcinek Was zainteresuje, zostawcie również łapkę w górę oraz komentarz. Zapraszam. Pabianice to miasto położone w województwie łódzkim. Na oficjalnej stronie miasta w zakładce dla turystów znaleźć można dziesięć najciekawszych miejsc, które warto zobaczyć w mieście. Wśród nich wymienione zostały między innymi dwór Kapituły Krakowskiej, park imienia Juliusza Słowackiego, fabryka Barucha czy ponad stuletni dworzec P K P. W Pabianicach, podobnie jak w wielu innych miastach, doszło do kilku zabójstw, o których mieszkańcy nie potrafią zapomnieć. Zbrodnia, której dopuszczono się w maju dwa tysiące drugiego roku, przeraża głównie ze względu na to, kto okazał się sprawcą. Natalia przychodzi na świat w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Jest czwartą i najmłodszą córką swoich rodziców. Już od najmłodszych lat jest oczkiem w głowie rodziców. Bliscy dostrzegają, że jest stereotypową córeczką tatusia, która swoim uśmiechem jest w stanie skruszyć każde serce. Dziewczynka jest do taty bardzo podobna, najbardziej ze swojego rodzeństwa. Być może również to sprawia, że tata traktuje ją w sposób wyjątkowy. Choć kocha wszystkie swoje córki, to właśnie najmłodszej poświęca najwięcej czasu. Poza wyglądem Natalia dziedziczy po ojcu również wiele cech charakteru. Może nie genetycznie, ale z uwagi na ich silną więź jest w niego zapatrzona i naśladuje go w zachowaniach. Stąd upartość, która charakteryzuje zarówno ojca, jak i małą Natalkę. Są podobni fizycznie i charakterologicznie. Natalia odziedziczyła również sporo cech po mamie.
Głównie te, których wolałaby jednak nie posiadać, czyli łatwowierność, jak sama ją nazywa, naiwność oraz nadmierne zaufanie do osób, które na to zaufanie nie zasługują. Mała Natalka podziwia ojca za jego pracowitość, siłę i tęskni za nim nawet wtedy, gdy ten wychodzi na kilka godzin do pracy. Nie lubi, gdy nie ma go w domu. Z tęsknoty zakłada na małe stópki jego kapcie. Kiedy bawi się na podwórku ze swoją siostrą Emilką, zawsze wraca do domu na czas, by rodzice się nie martwili. Jest dzieckiem empatycznym, nie sprawiającym żadnych problemów wychowawczych i cieszącym się życiem. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych, około tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, Natalia zaczyna zauważać w tacie zmianę charakteru. U spokojnego dotąd i opanowanego człowieka zaczynają pojawiać się zupełnie odwrotne zachowania. To, co do tej pory przyjmował ze spokojem, teraz powoduje u niego napady złości. Z relacji Natalii wynika, że ojciec zaczął wybuchać z błahych powodów, bo długopis nie pisze, bo nie może znaleźć okularów. Tata dziewczyny nie wypowiadał się w mediach i dlatego trudno ocenić tę sytuację, a są to jedynie słowa samej Natalii przytaczane przez Katarzynę Bondę w książce Polskie morderczynie. Natalia twierdzi, że agresja ojca narastała. Już nie był tym samym ukochanym tatusiem, teraz zaczął przejawiać zachowania agresywne. Jak twierdziła dziewczyna, zaczął bić mamę, dzieci, a nawet psa. Nie pił alkoholu i to nie alkohol był czynnikiem wyzwalającym. W zasadzie nikt nie wiedział, co tym czynnikiem było. Jednak życie w tej rodzinie po kilkunastu latach niemal sielanki zmieniło się diametralnie. Natalia podkreśla jednak, że nie jest pewna, czy rzeczywiście tata tak bardzo się zmienił, czy po prostu jako mała dziewczynka nie widziała, że wcześniej być może przejawiał również jakieś zachowania agresywne, jednak ona była zbyt mała, by cokolwiek dostrzec. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w życie wchodzi reforma edukacji. Dzieci urodzone w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku są pierwszymi, które pójdą do gimnazjum. Niektóre cieszą się na wieść o zmianie szkoły, o tym, że poznają nowych kolegów. Dla innych dzieci powstanie gimnazjum nie wiąże się ze zmianą otoczenia, bo pozostaną w tych samych budynkach szkolnych z dokładnie tą samą grupą rówieśniczą. Są jednak również i takie dzieci, które bardzo się tą zmianą stresują, boją się zmian.
Natalia, idąc do pierwszej klasy gimnazjum, zaczyna przejawiać pierwsze objawy buntu wieku nastoletniego. Jeszcze przed ukończeniem czternastego roku życia po raz pierwszy ucieka z domu. Trafia do swojej cioci, której zwierza się, że nie czuje się bezpieczna w domu rodzinnym. Ciocia uważa jednak, że dziewczynka przesadza. Odwozi ją do domu i tak kończy się pierwszy gigant Natalii. W tym czasie najstarsza siostra czternastolatki wychodzi za mąż i zakłada swoją rodzinę. Kolejna ucieczka z domu to zatem podróż do siostry. Tam Natalia szuka zrozumienia. Siostra daje jej to, czego nastolatka potrzebuje. Wie, że najmłodszej siostrze nie jest łatwo. Rozumie ją i wspiera. Natalia zaczyna coraz częściej uciekać z domu. Niekiedy jeździ do siostry, a innym razem podróżuje okazją po całej Polsce. Zdarza się, że znika na całe tygodnie, a nawet miesiące. W tym czasie w ogóle nie interesuje się szkołą. Choć pewnego dnia zdecydowała się powiedzieć w szkole o tym, co dzieje się w jej domu i dlaczego ciągle z niego ucieka. O tym, że ojciec stosuje przemoc, a mama ciągle przebywa w szpitalu, ponieważ choruje na schizofrenię. Natalia trafiła wówczas do pogotowia opiekuńczego, a następnie do domu dziecka w Piotrkowie Trybunalskim. Starsza siostra postanowiła zostać rodziną zastępczą dla Natalii i tak dziewczyna trafiła do siostry na pół roku. Jednak w tym czasie ojciec walczył o odzyskanie córki. Natalia wróciła więc do domu rodzinnego. Jednak sąsiedzi stracili do rodziny zaufanie. Z powodu ucieczek Natalii i choroby jej mamy, a także awantur, które odbywały się w ich mieszkaniu, sąsiedzi zaczęli nazywać ich patologią i nie chcieli ich w swoim sąsiedztwie. Rodzina wyprowadziła się do miejsca, które Natalia nazywa pabianickim gettem. Prawdopodobnie chodzi o stare kamienice, w których w czasie drugiej wojny światowej rzeczywiście mieściło się getto. Po przeprowadzce tata zmienił się. Był znowu tym samym kochającym ojcem, którego Natalia pamiętała z okresu wczesnego dzieciństwa. Nie było już awantur, przemocy, bicia. Jednak tata zaczął zauważać problemy dzieci z sąsiedztwa. Dzieci, które były zaniedbane, pozostawione bez opieki.
Zbudował dla nich plac zabaw i założył coś na kształt klubu czy świetlicy, by mogły tam spędzać czas. W dwa tysiące pierwszym roku Natalia ponownie ucieka z domu. Ma wówczas piętnaście lat. W tym czasie zaczyna spotykać się z Arturem G. Chłopak jest od niej starszy o pięć lat, mieszka przy ulicy Moniuszki w Pabianicach. Natalia zaczęła spędzać więcej czasu w jego mieszkaniu w kamienicy, aniżeli w domu ze swoimi rodzicami. Właściwie od połowy dwa tysiące pierwszego roku do połowy dwa tysiące drugiego praktycznie cały czas przebywała u swojego chłopaka. W tej samej kamienicy mieszkał trzydziestopięcioletni Jacek. Mężczyzna był rozwiedziony, miał córkę, która na stałe mieszkała z jego byłą żoną, jednak mężczyzna brał czynny udział w wychowywaniu dziecka. Jacek lubił Artura G., często zapraszał go do siebie. Razem spożywali alkohol. Artur zazwyczaj zabierał ze sobą do mieszkania Jacka również swoją małoletnią dziewczynę Natalię, a w spożywaniu alkoholu towarzyszyli im nierzadko również dziewiętnastoletni znajomi Artura i Natalii, Ewelina, Jarosław, Justyna oraz Artur O. Wspólnie imprezowali, wykorzystywali to, że Jacek chętnie kupował młodszym znajomym alkohol. Natalia, która potrzebowała pieniędzy, regularnie sprzątała, gotowała i prała u Jacka, dzięki czemu miała jakieś drobne pieniądze na utrzymanie. Artur G. robił Jackowi zakupy, bo ten miał problem z kręgosłupem i raczej nie wychodził z kamienicy. Wiosną dwa tysiące drugiego roku Jacek sprzedał działkę za miastem, za co otrzymał kilkanaście tysięcy złotych. Z tych pieniędzy kupił kilka sprzętów R T V i A G D, wyposażył swoje mieszkanie, a resztę pieniędzy odłożył na czarną godzinę. Chcąc zyskać sympatię młodszych znajomych, często kupował im wódkę i papierosy, przez co nie był samotny, bo ci chętnie go odwiedzali. Młodzi ludzie zazdrościli mu jednak tego, że posiada ogromny majątek. Byli przekonani, że musi mieć mnóstwo pieniędzy, skoro kupił nowy sprzęt do mieszkania, a pieniądze na wódkę zdają się nie kończyć. Nie wiedzieli, że nie chodzi o żaden wielki majątek, a Jacek posiada jedynie pięć tysięcy złotych. Oczywiście w dwa tysiące drugim roku pięć tysięcy złotych to była naprawdę spora kwota, jednak znajomi Jacka myśleli, że kwota, którą dysponuje Jacek, jest o wiele większa, że to jakaś ogromna fortuna. dwudziestego piątego maja dwa tysiące drugiego roku młode towarzystwo znowu zostało zaproszone do mieszkania Jacka.
Wspólnie pili i rozmawiali o pieniądzach. Jedna z dziewcząt powiedziała trzydziestopięciolatkowi, że nigdy nie widziała jakiejś większej sumy pieniędzy i poprosiła, by gospodarz pokazał, jak wygląda posiadany przez niego plik banknotów. Być może wypity alkohol, a może chęć zaimponowania gotówką sprawił, że Jacek wyjął ukryte pieniądze i pokazał je gościom. Ci byli zdumieni grubością pliku. Następnego dnia szesnastoletnia Natalia powiedziała swojej o trzy lata starszej koleżance Ewelinie, że mogłyby okraść Jacka, a pieniędzmi się podzielić. W swój plan wtajemniczyły również Artura G., chłopaka Natalii, oraz Jarosława, chłopaka Eweliny. Wszyscy uznali, że kradzież będzie bardzo łatwa do przeprowadzenia, ponieważ często bywają w domu Jacka i na pewno wszystko uda się bez problemu. Dwa dni później, dwudziestego siódmego lipca, Jacek odwiedził Artura G. w jego mieszkaniu. Przyniósł butelkę alkoholu. Wódkę wypili razem z Natalią. Hałasowali, byli bardzo głośni, na tyle, że sąsiedzi w pewnym momencie wezwali policję. Funkcjonariusze pojawili się na miejscu, wylegitymowali wszystkich uczestników libacji i nakazali zachowanie ciszy. Po spożyciu alkoholu trzydziestopięciolatek poszedł do swojego mieszkania. Wychodząc, zostawił młodym jeszcze dwadzieścia złotych, by mogli sobie kupić jeszcze pół litra wódki. Wieczorem Natalia rozpuściła w wodzie leki nasenne i napełniła substancją strzykawkę. Następnie udała się do mieszkania Jacka. Towarzyszyła jej Ewelina, prywatnie matka dwójki dzieci. W torebce Natalii znajdowały się strzykawki, rękawiczki lateksowe oraz ostre narzędzie z drewnianą rączką, które Natalia otrzymała od swojego chłopaka Artura G. Dziewczęta powiedziały Jackowi, że robią u niego imprezę. Nie zaprotestował. Włączyły muzykę i zaczęły tańczyć. Jacek, któremu bardzo podobała się Ewelina, był zachwycony, widząc, jak ta prezentuje przed nim swoje wdzięki. W pewnym momencie mężczyzna zbliżył się do nastolatki, próbując ją pocałować. Ta zdenerwowana uderzyła go w twarz i pobiegła do kuchni. W tym czasie Natalia, korzystając z zamieszania, wbiła mężczyźnie w udo strzykawkę i wstrzyknęła mu przygotowaną wcześniej miksturę. Myślała, że Jacek od razu zaśnie, ponieważ dawka leków była spora. Ale tak się nie stało. Ewelina wróciła po chwili do pokoju, w ręku trzymała patelnię.
Uderzyła mężczyznę z całej siły w tył głowy. Po chwili do mieszkania wpadł Jarosław, który zaczął zadawać Jackowi ciosy ostrym narzędziem. Uderzał na oślep, wielokrotnie, trafiał w brzuch, klatkę piersiową i szyję. Kiedy Jacek przestał się ruszać, nastolatkowie zaczęli przeszukiwać mieszkanie. Zabrali pieniądze, nieco ponad pięć tysięcy złotych. Gdy wyszli z mieszkania, postanowili podzielić się łupem. Pięcioosobowa grupa znajomych, czyli Natalia, Ewelina, Jarosław, Artur G. i Artur O., pojechali taksówką do Łodzi Kaliskiej. Tam w pobliżu dworca pozbyli się narzędzia zbrodni oraz zakrwawionych ubrań. Noc spędzili na dworcu, a następnego dnia rano, we wtorek dwudziestego ósmego maja dwa tysiące drugiego roku o godzinie piątej rano pojechali pociągiem do Warszawy. Imprezowali, pili alkohol, bawili się i robili zakupy. Artur O. nie brał udziału w zabójstwie. Znajomi zlecili mu ukrycie przedmiotów, które mogłyby ich zidentyfikować. Zapłacili mu kilkaset złotych za milczenie. Podobno nie chciał przyjąć pieniędzy, ale mieli mu grozić, a on się bał, że i jego mogą zabić, skoro już zabili Jacka. Natalia kupiła sobie torebkę, telefon komórkowy, pierścionek, okulary przeciwsłoneczne, sweter, maszynkę i żel do golenia, a także bieliznę. Pozostali również kupili sobie jakieś drobiazgi. Następnego dnia była żona próbowała dodzwonić się do Jacka, jednak ten nie odbierał telefonu. Udała się więc do jego mieszkania, ponieważ potrzebowała jego pisemnej zgody na wyjazd zagraniczny ich córki. Mężczyzna nie otwierał drzwi. Kobieta nacisnęła klamkę. Mieszkanie było zamknięte na klucz. Postanowiła mimo wszystko wejść do środka, posługując się dodatkowym kompletem kluczy, który posiadała. Rozejrzała się po mieszkaniu i po chwili odnalazła ciało byłego męża na wersalce w pokoju. Było przykryte kocem. Całe ciało mężczyzny było pokryte krwią. Sekcja zwłok wykazała, że co najmniej kilka z zadanych ran mogło być śmiertelnych. Jacek zmarł w ciągu kilku minut od zadania pierwszego ciosu. Badania wykazały, że w chwili śmierci miał jeden i osiem dziesiątych promila alkoholu we krwi. Na miejscu zdarzenia znaleziono butelki i szklanki po alkoholu, niedopałki papierosów. Wszystkie naczynia oraz niedopałki zabezpieczono jako materiał dowodowy do sprawy.
Ujawniono wiele śladów linii papilarnych, które również miały posłużyć jako materiał dowodowy w tej sprawie. Rozpytani sąsiedzi nie słyszeli żadnej awantury, nie widzieli również niczego podejrzanego. Rozmowy z sąsiadami dały jednak policji dość szczegółowy obraz życia Denata. Był raczej spokojnym typem, przebywającym często w domu. Obracał się raczej w towarzystwie młodszych znajomych, w tym często gościł u siebie sąsiada Artura G. Policjanci zapukali również do jego mieszkania. Okazało się, że ani Artura, ani mieszkającej u niego od roku dziewczyny, szesnastoletniej Natalii, również tam nie ma. Wszystko to wzbudziło podejrzenia śledczych. Nagłe zniknięcie najbliższych sąsiadów ofiary wzbudziło zainteresowanie i podejrzliwość organów ścigania. Pierwszego czerwca, gdy uciekinierom skończyły się pieniądze, wrócili do Pabianic. Jeszcze tego samego dnia Artur G. sam zgłosił się na policję. Następnie zatrzymany został Artur O., który powiedział, gdzie ukryte zostały zakrwawione ubrania sprawców oraz narzędzie zbrodni. Po nim policjanci zatrzymali Ewelinę oraz Jarosława. Natalia zdążyła uciec z miasta i poszukiwano ją u członków rodziny. Ukrywała się u swojej siostry, której nie powiedziała o zabójstwie. Siostra była przekonana, że to jej kolejna ucieczka z domu. Oprócz dwóch Arturów, Jarosława, Natalii i Eweliny, została zatrzymana również Justyna, która niejednokrotnie bywała w mieszkaniu Jacka. Jednak wykluczono, by miała jakikolwiek związek z zabójstwem mężczyzny. W trakcie składania wyjaśnień młodzi ludzie wzajemnie się obwiniali i każdy starał się umniejszyć swoją rolę w zdarzeniu. Wszyscy jednak byli zgodni co do tego, że to właśnie Natalia wymyśliła kradzież. Ta jednak nie przyznawała się, że w ogóle uczestniczyła w zdarzeniu. Jarosław zeznał nawet, że idąc do mieszkania Jacka planowali pozbawić go życia, by zdobyć pieniądze. Artur G. wyjaśnił, że wiedział o planowanym zabójstwie, ale nie brał w nim udziału. Podobnie jak drugi Artur, który tylko pomagał w zacieraniu śladów zbrodni. trzeciego czerwca dwa tysiące drugiego roku w poniedziałek o godzinie dwunastej piętnaście policjanci prowadzili korytarzem warszawskiego sądu skutych kajdankami młodych ludzi. Podejrzewane osoby były ubrane w brązowe uniformy. Na korytarzu stoją też fotoreporterzy, którzy robią im zdjęcia. Młodzi nie wyglądają na zawstydzonych, przeciwnie, idą z podniesionymi głowami.
Przerażenie pojawia się na ich twarzach dopiero wtedy, kiedy wchodzą na salę rozpraw. Sąd decyduje, że Artur O., Artur G. i Jarosław B. będą na czas postępowania oraz procesu przebywali w zakładzie karnym w Sieradzu. Ewelina ma trafić do Łodzi. O losie Natalii wcześniej zdecydowano, że na proces poczeka w zakładzie poprawczym w Falenicy. O zabójstwo oskarżono trzy osoby. Natalię, która wszystko zaplanowała i wstrzyknęła Jackowi leki uspokajające, Ewelinę, która uderzyła Jacka patelnią w głowę, oraz Jarosława, który zadał ciosy ostrym narzędziem. W styczniu dwa tysiące trzeciego roku oczekująca na proces Natalia napisała gryps do swojej siostry. Został on przechwycony. Natalia pisała w nim, że tęskni za swoimi siostrzeńcami, za rodzeństwem, że jest jej ciężko w więzieniu. Pisała, że widziała zdjęcia z oględzin i teraz ma przez to koszmary. Przepraszała za kłopoty, które sprawiła rodzinie. To jednak na co zwrócono uwagę, to pewien fragment tego listu, cytuję: Przekażcie rodzicom, żeby nic nie mówili ani w sądzie, ani w prokuraturze o nielegalnych kontaktach, bo dostanę dodatkowo trzy lata. Niech nic nie mówią o telefonach i listach, na których nie ma pieczątki ocenzurowano. Sprawa trafiła do sądu, który nakazał ustalenie tego, czego dotyczyły nielegalne kontakty. I najprawdopodobniej chodziło właśnie o listy, które trafiały do rodziny jako grypsy. Natalia nie chciała pozostawać w izolacji do czasu wydania wyroku. Wnosiła o możliwość zastosowania dozoru policyjnego. Chciała skończyć na wolności gimnazjum, jednak sąd nie zgodził się na takie rozwiązanie i dziewczyna pozostawała w zamknięciu. W kwietniu dwa tysiące trzeciego roku Natalia symulowała chorobę psychiczną. Wówczas matka postanowiła ją odwiedzić. W czasie rozmowy Natalia powiedziała mamie, że chce odebrać sobie życie. Kobieta poinformowała o tym sąd, a jej córka została przebadana przez specjalistów. Biegła uznała, że Natalia nie jest chora psychicznie czy upośledzona, choć poziom jej inteligencji określiła na poziom upośledzenia umysłowego. Stwierdzono u niej zaburzenia osobowości i była to osobowość dyssocjalna. Jak twierdził biegły, nastolatka zna normy społeczne, ale ich nie przestrzega. Natalia podchodzi do zabójstwa bezrefleksyjnie i nie ma wyrzutów sumienia. O ofierze mówi, że to był tylko pijak.
Rok po zabójstwie przed Sądem Okręgowym w Łodzi rusza proces wszystkich oskarżonych. Natalia, Ewelina i Jarosław odpowiadają za zabójstwo, Artur O. za paserstwo, a Artur G. za pomoc w zbrodni. W trakcie śledztwa Natalia przyznała się do winy, jednak przed sądem odwołała wszystkie swoje wyjaśnienia. Twierdziła, że wzięła winę na siebie na prośbę starszych kolegów, ponieważ myśleli, że jako nieletnia nie otrzyma wysokiej kary. Natalia twierdziła, że nie wie, kto zabił Jacka. Jarosław wyjaśniał natomiast: jak zadałem mu pierwszy cios, to on złapał mnie za rękę. Po drugim ciosie już się nie ruszał. W listopadzie dwa tysiące trzeciego roku Sąd Okręgowy w Łodzi uznał wszystkich oskarżonych za winnych zarzucanych im czynów. Troje głównych oskarżonych, czyli Natalia, Ewelina i Jarosław, odpowiedziało za zabójstwo. Cała trójka została skazana na piętnaście lat pozbawienia wolności, przy czym Jarosław będzie mógł się ubiegać o warunkowe wcześniejsze zwolnienie dopiero po dwunastu latach, a dwie pozostałe skazane po dziesięciu latach. Dodatkowo sąd skazał Artura G. na karę sześciu lat pozbawienia wolności, a Artura O. na rok i cztery miesiące pozbawienia wolności. Nie zasądzono żadnego zadośćuczynienia dla bliskich ofiary. Wszyscy skazani byli bezrobotni i bez wykształcenia, ale mimo wszystko muszą częściowo pokryć koszty procesu. W kwietniu dwa tysiące czwartego roku sąd apelacyjny podtrzymał zasądzone wcześniej wyroki pierwszej instancji. Sąd uznał, że proces w pierwszej instancji przebiegał prawidłowo, a kary wymierzone sprawcom są sprawiedliwe. W dwa tysiące szóstym roku Natalia zwróciła się do ówczesnego ministra Zbigniewa Ziobry z prośbą o ułaskawienie, ale otrzymała odpowiedź odmowną. Po latach pobytu w zakładzie karnym Natalia odzyskała kontakt z tatą, choć nie rozmawiała z nim przez kilka lat od zabójstwa, to z czasem ich relacje zaczęły się poprawiać. Dziś na pewno wszyscy skazani w tej sprawie są już na wolności, ale nie wiadomo niestety, jak potoczyły się ich losy. Czy przeszli resocjalizację i dziś prowadzą normalne życie, czy jednak nigdy nie zeszli z przestępczej drogi. Niestety te informacje nie zostały przekazane do informacji publicznej. I to już wszystko w tej sprawie. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie kolejnego odcinka. Na następny zapraszam Was już za kilka dni, a tymczasem trzymajcie się ciepło i uważajcie na siebie. Cześć!